Witam serdecznie w kolejnym odcinku aktualizacja odnośnie Kabuda, czyli zepsutego Androida do Hondy C R V. Sprzęt, jak wiecie, kosztował tysiąc siedemset coś tam z kawałkiem. Nieudana próba odesłania go do Chin, łącznie z przesyłką, z dodatkowymi opłatami jakimiś wyszło prawie dwa tysiące złotych. Pisaliście w komentarzach, żeby uderzyć bezpośrednio do AliExpress, opisać sprawę. No i następnie zarejestrowałem się na AliExpress, wszedłem tam w jakiś dział obsługi klienta, coś takiego, wsparcia klienta. Porozmawiałem sobie na czacie na żywo z panią w języku polskim. Pani powiedziała, że zwykle AliExpress pomaga w takich sprawach i powiedziała, że w kon-, w przeciągu kilku dni ktoś się odezwie na moją pocztę, gdzie będzie przydzielony numer sprawy i tam wszystko opiszę. I tak też się stało, z tym, że tu już wszystko po angielsku. I tak oto otrzymałem tego maila od AliExpress. Drogi kliencie, dziękujemy i tak dalej. Oto numer sprawy. Please, nie wiem, czy to dobrze widać. Please describe your problem in detail, tak? Czyli proszę opisać cały problem bardzo szczegółowo and provide clear and complete test video evidence, czyli proszę dostarczyć dowód, że sprzęt jest uszkodzony w postaci filmiku. I w ogóle wszystko pięknie opisać. Materiały, mm, audiowizualne mogę przesłać różnymi metodami, typu bezpośrednio na Google Drive, jakiś tam adres, mogę coś puścić na YouTube'a, tu jakiś dysk i tak dalej. No i słuchajcie, wypociłem calutką historię, jak to wyglądało przez rok. Straciłem na to chyba półtorej godziny, jak zacząłem sobie to wszystko układać, przepisywać i tak dalej. Screeny rozmów załączać. Wszystko im opisałem krok po kroku, jak wyglądała rozmowa ze sklepem Kapud. Dostarczyłem również tutaj, znaczy przykleiłem również śledzenie przesyłki, jak przesyłka ładnie szła siedem miesięcy i wróciła nieodebrana. No i nagrałem, tak jak chcieli, filmik na YouTubie pokazujący uszkodzony sprzęt. To jest ten filmik, był to link niepubliczny, jak widać, otworzony siedem razy, więc ktoś tam go oglądał. No powiedzmy, że ja go oglądałem ze dwa razy, ale z pięć razy ktoś go oglądał. I tu na tym filmiku pokazałem, że wyświetlacz dotykowy nie działa, natomiast wszystkie inne przyciski wokół działają. O, tu na przykład naciskam przyciski z boku, wszystko się przełącza. Natomiast sam dotyk nie działa.
Całą rozmowę z Kabudem udowodniłem im, załączając screeny z naszych rozmów. Tutaj wszystkie zdjęcia, screeny i tak dalej. Po kolei jak wyglądały rozmowy. Łącznie dwadzieścia załączników. No bardziej szczegółowo sprawy się nie dało już chyba opisać. Łącznie z informacją, słuchajcie, ja już chyba wiem, dlaczego sprzęt oni nie odebrali. Zrobili to według mnie celowo. Gdyż uwaga, i tu napisałem w screenie dziewiętnastym, napisali, że niestety nie mogli, znaczy nie wiem, czy wtedy nie mogli, ale że oni nie mogą odbierać takich przesyłek, no bo też będą musieli zapłacić sto dolarów i prawdopodobnie o to chodziło. Poszukajmy screen dziewiętnaście. Mamy screen dziewiętnaście, pokaż. No i zobaczcie, co mi napisali. If you send a parcel back, jeśli nam odeślesz przesyłkę ponownie, bo ja powiedziałem, że znowu wysyłam, I will have to pay up to one hundred dollars, czyli będziemy musieli zapłacić do stu dolarów opłaty celnej, jeszcze jakichś innych opłat, którą nazywają clearance fees, that I cannot handle, których po prostu nie mogę, nie mogę, można by przetłumaczyć, pokryć. Innymi słowy przyznają, że po prostu oni nie będą pokrywać stu dolarów i prawdopodobnie, tak mi się wydaje, dlatego bezczelnie nie odebrali mojej przesyłki. No ale cóż, słuchajcie, moja wiara w AliExpress niestety padła. Naprawdę tak to wszystko opisałem. Zdjęcia łącznie z tym, jak mi przysyłali, pokaż. Przysłali mi ekran, jak wiecie, z uszkodzonym kablem. Do tego pęknięty tutaj strzelone szkło. Wszystko im załączyłem po kolei. No i słuchajcie, po kilku dniach dostałem odpowiedź od AliExpress. Znowu mi pięknie dziękują za kontakt. No i mówią, że niestety nie otrzymali valid evidence. Czyli mój dowód jest za słaby, tak jak oni prosili. W związku z tym so far, jak na razie, your request will be closed for now. Czyli jak na razie twoja prośba zostaje zamknięta. Ja z powrotem odpisałem, co to znaczy, że nie, nie dostarczyłem dowodu, jak wszystko pięknie nagrałem, filmik na YouTubie pokazujący uszkodzony sprzęt, ale już nawet nie odpisali. Więc moim zdaniem widzę tu, przeczuwam ustawkę AliExpress z Kabudem. No i tak oto dwa tysiące poszło. Dzięki. Trzymajcie się.